Pod zrujnowanymi wzgórzami Jerozolimy milczenie sprzed trzech tysięcy lat w końcu zostało przerwane. Przez wieki szeptano o zaginionym grobie króla Salomona, skarbnicy złota, mądrości i sekretów zbyt potężnych, by je ujawniać. Uczone odrzucali to jako legendę, ale burza, ukryty tunel i zamknięta komnata zmieniły wszystko. To, co odkryto, zszokowało ekspertów i wstrząsnęło wierzącymi. W tym filmie odkryjemy skarby, inskrypcje i tajemnice wewnątrz grobu Salomona oraz dlaczego największy sekret może wciąż czekać w ciemności. Legenda, która nie chciała umrzeć. Przez wieki imię Salomona niosło ze sobą aurę podziwu, tajemnicy, a nawet strachu. Nie był to zwykły król. Biblia przedstawia go jako człowieka o oszałamiającej mądrości, bogactwie, które przekraczało wyobraźnię i królestwie, które świeciło jak latarnia w starożytnym świecie. Jego panowanie w dziewiętnastym wieku oznaczało to, co wielu uważa za złoty wiek Izraela. A jednak wśród wspaniałości jego świątyń, pałaców i ogromnego imperium handlowego jedno pytanie dręczyło historyków, odkrywców i wierzących. Gdzie ten legendarny król spoczął na wieczny spoczynek? Odpowiedź była szeptana przez wieki w zagadkach, mitach i desperackich poszukiwaniach, które prawie zawsze kończyły się rozczarowaniem. Same pisma pozostawiają kuszące wskazówki, ale brak im jasnych wskazówek. Salomon jest pamiętany za zbudowanie pierwszej świątyni arcydzieła z cedrowych belek z Libanu, ścian pokrytych złotem i kamieni tak precyzyjnie ciętych, że wydawały się łączyć bez zaprawy. Jeśli jego świątynia mogła błyszczeć jak klejnot nad Jerozolimą, to z pewnością jego grób nie byłby mniej niezwykły. Jednak teksty są dziwnie ciche na temat jego pochówku. Żaden sarkofag nigdy nie został odkryty, żaden pomnik oznaczony jego imieniem, żadna komnata odsłonięta z pewnością. Dla króla, którego cień rozciąga się na judaizm, chrześcijaństwo i islam, jego grób pozostaje nieuchwytny, jakby celowo wymazany z krajobrazu czasu. Wieki mijały, a różnorodne teorie kwitły. Niektórzy byli pewni, że grób leży bezpośrednio pod górą świątynną, zamknięty przez samego Salomona, a wokół którego krążył boski gniew. Inni twierdzili, że został pochowany w tajnych jaskiniach pod wzgórzami Judei lub wzdłuż tajnych tuneli, których wejścia znały tylko starożytne kapłanki. Rycerze średniowieczni przeszukiwali Jerozolimę z przekonaniem, że odkryją skarbiec świętych skarbów. Odkrywcy dziewiętnastego wieku pędzili po skalistych zboczach wokół miasta Dawida, podążając za półrozumianymi dokumentami i lokalnymi legendami. I znowu i znowu odchodzili z niczym poza rozbitymi kamieniami i sercem pełnym rozpaczy. William F. Albright zaproponował, że miejsce spoczynku Salomona przeszło z prostej archeologii do legendy. Niektóre opowieści mówiły o grobie tak obciążonym złotem, że jego blask mógłby oślepić każdego aspirującego złodzieja, który miałby szczęście go dostrzec, jakby osłonięty pułapkami śmierci i złymi klątwami, zaprojektowanymi, by zawalić tunele na intruzów.
Niektórzy nawet twierdzili, że grób nie był jedynie miejscem spoczynku, ale także skarbcem starożytnej mądrości w formie zwojów i tablic, które skrywały tajemnice geometrii i medycyny, a może nawet czarów. Tutaj historia naprawdę wzbudzała gorętsze języki. Jeśli świątynia Salomona mogła zniknąć bez śladu po babilońskiej inwazji, to grób mógł zniknąć pod stałym naporem czasu. Na początku dwudziestego wieku większość uczonego świata odrzuciła poszukiwania jako romantyczne szaleństwo. Dla nich Salomon był półhistoryczną postacią, półlegendą, z opowieścią o królestwie upiększoną w pismach, podczas gdy jego grób pozostawał czymś poetyckim. Dyscyplina archeologii zwróciła się ku innym ruinom, innym królom i innym tajemnicom, które wydawały się bardziej osiągalne. Jednak opowieść nie umarła. Pod sceptycyzmem pozostał pociąg do tej historii. Nawet dzisiaj tłumy szeptają modlitwy przy ścianie płaczu w Jerozolimie, przekonane, że gdzieś poniżej ich stóp leży ciało najmądrzejszego. Dodanie nowych dowodów, które umożliwiłyby udowodnienie, że Salomon nie był jedynie postacią w biblijnej narracji, ale rzeczywistą osobą historycznym królem, tylko pogłębiło tajemnicę. Wykopaliska, o których mowa, odkryły dowody na istnienie kopalni miedzi w Timnie, które uważano za część akumulacji bogactwa jego królestwa. Odkryto artefakty łączące szlaki handlowe, łączące Afrykę, Indię i Arabię w ten sam wzór, co relacje w Biblii o flotach Salomona. Wszystkie nowe odkrycia tylko dodawały do tak kuszącego pytania. Jeśli takie historie są prawdziwe, to z pewnością jego grób również musi istnieć. Ale nagła burza deszczowa na wzgórzu Jerozolimy otworzyła legendę szeroko. Numer dwa. Tunel, który nie powinien istnieć. Wzgórze w Silwan wyglądało na zwyczajne na pierwszy rzut oka. Surowy wapień, rozsiane krzewy i rodzaj nierównego terenu, który ukrywa więcej niż ujawnia. Ale pod jego zniszczoną powierzchnią skanowanie radarowe opowiedziało inną historię. Zespół doktor Emily Carter, wyposażony w technologię penetrującą grunt, przeszedł po stoku i zamarł na widok tego, co pojawiło się na ich monitorach. Zamiast losowych pęknięć i pustek, ziemia ujawniła proste linie i ostre kąty. To nie był język natury. To był projekt. System tuneli skomplikowany i zamierzony był ukryty pod ich stopami. Na początku zespół podejrzewał, że może to być część rozległej sieci starożytnych cystern lub akweduktów w Jerozolimie. W końcu miasto jest usiane podziemnymi kanałami wykutymi przez królów i zdobywców. Ale to było inne. Tunele prowadziły zbyt głęboko, zbyt celowo i miały dziwne cechy, które wyróżniały je. Niektóre przejścia prowadziły donikąd nagle, kończąc się w pustych ścianach. Inne zawracały, kręcąc się jak labirynt. To nie były błędy. To były wabiki. Ktoś, kto zbudował tę strukturę, nie chciał, aby została łatwo znaleziona. W głąb i w głąb, coraz głębiej w eksploracji, wydawało się, że ostateczne wnioski stają się dziwniejsze. Cienie jak ukryte komnaty pod powierzchnią z tunelami krzyżującymi się jak żyły.
Jeszcze bardziej niepokojące były oznaki możliwych pułapek. Niektóre sekcje wyglądały na celowo bardzo niestabilne, jakby zaprojektowane, by zawalić się przy najmniejszym zakłóceniu. Dla doktor Carter i jej zespołu to był przerażający komunikat. To nie było mieszkanie, ale świecznik przeciwko czasowi i intruzji. Starożytny świat naprawdę poszedł na wielkie wysiłki, aby zapewnić, że jakiekolwiek sekrety leżące tu zakopane pozostaną nietknięte. A potem pojawiły się znaki. Tuż poza pierwszym wgłębieniem w wzgórzu dostrzegli słabe rzeźbienia pod błotem spływającym. Hebrajskie symbole zniszczone, ale wciąż widoczne były starannie wydrapane w skale. Czyszczenie ujawniło powtarzający się wzór siedmiu linii i siedmiu symboli, liczba ta bezpośrednio związana z budową pierwszej świątyni, która sama zajęła siedem lat. Dla Carter nic w tym nie wydawało się przypadkowe. Wyglądały mniej jak graffiti, a bardziej jak instrukcje zakodowane, by coś zrobić i zmylić obcych. To były poważne wady kontynuowania tej trasy. Wapń pod Silwanem jest bardzo kruchy i łatwo się zawala przy zakłóceniach, a co najważniejsze, ten obszar jest politycznie wrażliwym punktem zapalnym. Nieodpowiednie wykopaliska mogłyby prowadzić do kryzysów i możliwości zawalenia się. Każdy krok był więc bardzo powolny i żmudny, niosąc ze sobą ciężar historii i dyplomacji. Po usłyszeniu od kilku pracowników na wszystkich miejscach wprowadzono zwiększone środki bezpieczeństwa, przekazując informację, że dokonano odkrycia. Obawiano się, że złodzieje lub ekstremiści mogą zaatakować miejsce. Miejsce jest nie tylko podatne na opadające skały, ludzka chciwość to kolejna sprawa. Na poziomie intelektualnym obietnica nadchodzących dni, dni odkryć i eksploracji, które wielki grób miał dla nich w zanadrzu, znacznie przewyższała bliskie niebezpieczeństwo. Tunele były fantastyczne. Ich projekt, ograniczony przez najstaranniejsze rzemiosło, musiał manifestować poczucie przewidywania i inteligencji, które były ledwie zrozumiałe dla ich czasów w umysłach budowniczych. Carter lubiła nazywać to starożytnym inżynierią z nowoczesną paranoją. Każde odejście od ścieżki, każdy ślepy zaułek zdawał się nosić świadomość kogoś, kto planował na intruzów tysiące lat przed tym. To było w końcu tak, jakby król Salomon sam nadzorował układanie swojego schronienia, projektując to w taki sposób, że nigdy nie zostanie dotknięte, aż nadejdzie wyznaczony czas. A tuż za kamienną płytą zamkniętą przez tysiąclecia ziemia zdawała się gotowa wydać swój sekret. Łamanie starożytnej pieczęci. Przez tygodnie zespół wpatrywał się w płytę, jakby była zagadką wyrytą w kamieniu. Dla większości oczu była to tylko skała poszarpana i nieruchoma. Ale dla doktor Emily Carter była to bariera mająca na celu utrzymanie intruzów na zewnątrz i sekretów w środku.
Przejście przez nią nie polegało na brutalnej sile. Chodziło o zrozumienie umysłu jej budowniczych. Nie byli tylko murarzami, byli strażnikami, którzy przygotowali się na ten moment trzy tysiące lat wcześniej. Sama skała nie była gładka ani dekoracyjna, ale była tak ciasno dopasowana do tunelu, że nie było szczelin, nie było szwów, które można by rozciągnąć. Otaczające ją rowki i słabe znaki, niektóre zniszczone prawie do niepoznania. Ale pod kątowym światłem i skanerami o wysokiej rozdzielczości szczegóły zaczęły się pojawiać. Aby być bardziej precyzyjnym, to nie była tylko drzwi, ale także bardziej istotna część systemu obronnego. Ale skany radarowe ujawniały fałszywe przejścia i pułapki, które mogłyby się zawalić. Carter obawiała się, że jeden zły ruch prawdopodobnie spowoduje, że całe wzgórze runie na nich. Prace rozpoczęły się z chirurgiczną precyzją. Skanery laserowe i modele trzy D były używane do mapowania każdego wgłębienia, każdego pęknięcia, każdej podejrzanej pustki przez jej inżynierów. To było jak rozbrajanie bomby, gdzie przewody składały się z kamienia i czasu. Dzień po dniu zespół pracował w milczeniu, nieustannie oddychając. Przekręcali dźwignie, delikatnie stukali w słabe punkty i dzwonili w spory starożytnych inskrypcji, które mogły oznaczać instrukcje. Carter sama spędzała długie noce, badając fragment hebrajskiego tekstu znalezionego niedaleko miejsca, sprawdzając go z biblijnymi opisami budowy świątyni. Niektóre mówiły o bramach, które ustępują tylko mądrości i kamieniach wyrównanych ze gwiazdami. Dla niej brzmiało to prawie jak poetyczny plan leżący uśpiony przez tysiąclecia, czekający na odkrycie. A potem zaryczało. Niski, głęboki jęk odbił się w komnacie, gdy płyta przesunęła się lekko pod naciskiem. Pył spadł z sufitu, a ziemia zadrżała pod ich stopami. Na chwilę, która przyprawiała o dreszcze, zespół zamarł przerażony, że zawalenie, którego się obawiali, teraz nastąpi. Drżenie ustało i nastała tylko cisza. Z wiedzą, że pieczęć poruszyła się po raz pierwszy od wieków, powietrze niosło mieszankę ekscytacji i lęku. Było bliżej, ale niebezpieczeństwo było rzeczywiście realne. Trzeciego dnia ich wysiłków w końcu odnieśli sukces. Po ostatniej regulacji obciążonych bloczków kamienna płyta pękła wystarczająco, by umożliwić wybuch zimnego, stęchłego powietrza. To nie był tylko powiew. To był wydech powietrza sprzed wieków, powietrza, które nie dotknęło zewnętrznego świata od czasów Salomona. To nie był łagodny dźwięk. To ryczało jak coś bardzo starego, co w końcu puściło. I w tej chwili zespół poczuł wszystko, jakby góra sama przemówiła. Poza tą płytą była tylko pustka, ciemność. Latarki trzymane nad nimi przeszły przez nicość, ale gdy zobaczyli, co leży przed nimi, zamilkli natychmiast. Komnata rozciągała się przed nimi większa niż początkowo przewidywali, a jej ściany lekko błyszczały pod pyłem. Pierwsza wiązka światła uderzyła w złoto nie w drobinkę czy kawałek, ale w całe naczynia ułożone i ustawione wzdłuż ścian.
Złote miski rzeźbione w hebrajskie inskrypcje łapały blask. Smukła menora stała wysoko, jej gałęzie ciężkie, ale stojące dokładnie jak ta, którą można znaleźć w Księdze Królewskiej. Pachniało intensywnie przyprawami, tymiankiem, kadzidłem, szafranem, tak żywo, że można było pomyśleć, że czas się zatrzymał. Słoiki pękały, uwalniając perfumy i oleje, które zostały wytworzone wieki temu, gdy odprawiano rytuały znane nikomu. W jednym z kątów jedwabie i tkaniny, kolory przyćmione, ale wciąż obecne, dawały echo szlaków handlowych, które sięgały aż do Indii i Afryki. Lwy i palmy rzeźbione z kości słoniowej były pokryte grubymi warstwami kurzu, ale mimo to błyszczały. To nie był mit, to było prawdziwe. Grób przestał być legendą, jednak blask skarbów był niczym w porównaniu do dziwnych symboli wyrytych w ścianach. Zakazana wiedza w kamieniu. Skarby olśniewały wszystkich. Ale to nie złoto trzymało zespół w miejscu. To była cisza, a potem rzeźbienia. Światła pochodni przesuwały się po ścianach komnaty, ujawniając kształty, które nie były ani przypadkowe, ani ozdobne. Linie wycięte głęboko w wapieniu skręcały w spirale trójkąty i proporcje, które wyglądały mniej jak dekoracja, a bardziej jak plany. To nie były jedynie inskrypcje wiary czy sztuki. To były instrukcje. Komnata nie wydawała się już grobem. Przypominała bibliotekę zapisaną w kamieniu. W centrum północnej ściany dominował jeden symbol. Gwiazda ostra zamierzona i wyryta z precyzją nosiła niesamowite podobieństwo do tego, co późniejsze pokolenia nazwałyby gwiazdą Dawida. Ale to nie był narodowy emblemat wyryty na fladze wieków później. To było starożytne, surowe i bezpośrednio związane z panowaniem Salomona. Dla legend było to więcej niż symbol. To była pieczęć Salomona, znak, który miał ponoć mistyczną moc, zdolny do rozkazywania duchom i zamykania wiedzy zbyt niebezpiecznej dla zwykłych ludzi. Znalezienie go tutaj w głębi ukrytej komnaty wystarczyło, by nawet najbardziej sceptyczni archeolodzy zawahali się, a ściany nosiły znacznie więcej. Wplecione w gwiazdę były linie wzorów geometrycznych, kąty tak precyzyjne, że praktycznie przypominały wyższą matematykę, proporcje kół do kwadratów, spirale mapowane niemal idealnie i wyrównania, które sugerowały obliczenia astronomiczne. Jeden uczony mruknął, że to wygląda jak notatnik kalkulacyjny Salomona, pół żartem, ale pół na serio. Te rzeźby sugerowały zrozumienie tak daleko wyprzedzające swoje czasy, jakby budowniczowie zakodowali wiedzę o architekturze, astronomii, a może nawet o świętej geometrii w samym kamieniu. W dalekim rogu pokoju zespół znalazł gliny ułożone w stosy. Niektóre były popękane i erodowane, podczas gdy inne były niezwykle nienaruszone. Pismo na nich było ciasne, gęste i głęboko wyryte w hebrajskim. Pierwsza gliniana tablica szczegółowo opisywała wymiary świątyni. Prawie idealnie zgadzała się z Księgą Królewską. Tylko to było niesamowitym fizycznym dowodem tekstów przechowywanych przez tysiące lat. Ale druga tablica wstrząsnęła wszystkimi do rdzenia. Nie była tak uporządkowana jak pierwsza.
Pismo rozwijało się w zagadki frazy, które wyginały gramatykę i przeczyły jakiejkolwiek łatwej interpretacji. Klucze ukryta mądrość, głos w kamieniu. Brzmiało bardziej jak szyfr niż coś, co można by uznać za rzeczywisty zapis. Jedna fraza naprawdę wyróżniała się. Światło wiedzy jest zablokowane, aż gwiazda zostanie obrócona. Archeolodzy wymieniali nerwowe spojrzenia. Co to właściwie oznaczało, metafora, poetycki akcent czy instrukcja? Sformułowanie brzmiało echem tekstów związanych z tak zwanym kluczem Salomona, często uważanym za pseudośredniowieczną kompilację magicznych pism. Jednak nagle w sali zamkniętej przez ostatnie trzy tysiące lat pojawiło się niebezpieczeństwo, że takie legendy mogą mieć korzenie znacznie starsze niż ktokolwiek ośmieliłby się uwierzyć. A potem nastąpiło odkrycie, które uciszyło przestrzeń. Wbudowana w południową ścianę, prawie ukryta pod głębokimi warstwami detrytu, leżała skrzynia. Była mała, nie większa niż skromny kawałek nowoczesnego bagażu, a jednak walczyła z przestrzenią, którą zajmowała. Nikt nie ruszyłby ją otworzyć. Atmosfera była jakoś przeciwko temu. Carter zapisała w swoim notatniku, że nawet stanie obok niej było odczuciem naruszania czyjejś pamięci. Zespół skatalogował skrzynię, sfotografował ją z każdej strony i omówił jej los. Próba wymuszenia otwarcia prawdopodobnie prowadziłaby do jej zniszczenia. Pozostawienie jej w spokoju oznaczałoby opór wobec samej pokusy, która przyciągnęła ich tutaj. A potem nadeszły słowa, które rozpaliły światowy akademicki pożar. Kiedy Salomon przemówił ze ścian. Skrzynia pozostała zamknięta, ciężka od pytań. Ale coś innego wkrótce przyciągnęło uwagę zespołu. Wzdłuż wschodniej ściany komnaty, półukryte pod warstwami kurzu i sadzy, dostrzegli słabe zarysowania. Na początku wydawały się erozją niczym więcej niż bliznami czasu. Ale gdy zostały starannie oczyszczone i oświetlone, ujawniły coś niezwykłego. Hebrajskie litery czyste i zamierzone wyryte w kamieniu. W przeciwieństwie do wzorów geometrycznych, te nie były kodami ani symbolami. To były słowa, a gdy zdania zaczęły nabierać kształtu, w pokoju zapanowała cisza. Inskrypcja brzmiała: Niech mądrość prowadzi moją rękę, jak gwiazdy prowadzą żeglarzy. Prosta, poetycka, a jednak przejmująca. Styl odpowiadał starożytnemu hebrajskiemu, a jego ton echem brzmiał jak głos przypowieści literatury mądrości tradycyjnie przypisywanej samemu Salomonowi. Dla Carter i jej zespołu wydawało się, że ściany otworzyły się, by pozwolić królowi przemówić przez przepaść trzy tysiące lat. To nie był relikt ani naczynie. To był przekaz. Chaos w obozie zespołu w bazie wybuchł. Obrazy inskrypcji spłynęły przez zabezpieczone kanały i dotarły na biurka uczonych daleko i szeroko. Do wieczora profesorowie rozkładali tekst w nocnych rozmowach, transmitowanych na żywo debatach i gorących e-mailach. Niektórzy nazywali to dymiącą bronią, pierwszym bezpośrednim osobistym śladem Salomona, który kiedykolwiek się pojawił.
Inni kpili, mówiąc, że sformułowanie było zbyt wygładzone, zbyt poetyckie, wydawało się raczej przeznaczone do nadania wiary w wiarę niż do rejestrowania historii. Sceptycy twierdzili, że mogło to być wyryte przez skrybę, by uwielbiać najbardziej znanego króla Izraela wieki później. Ale historia na tym się nie kończy. Tuż poniżej głównej inskrypcji słabe kontury innych symboli pojawiły się nieco mniej hebrajskie i niczym nie abstrakcyjne. Niektórzy dostrzegli wskazówki perskiego wpływu, co mogło sugerować późniejsze dodatki. Niepewność tylko podsycała więcej oburzenia. Czy to naprawdę był Salomon, czy też późniejsza bezczelność, by go naśladować? Jednak te słowa miały znaczenie. Czuło się to osobiste, niemal kontemplacyjne. Głos władcy patrzącego w gwiazdy po wskazówki, gdy znajdował się pod przytłaczającym ciężarem władzy. Media nie kazały długo czekać na reakcję. Krzyczące nagłówki wszelkiego rodzaju, ostatnie słowa Salomona znalezione. Biblijne oszustwo w Jerozolimie. Reakcje świadków obejmowały wszystkie odcienie szacunku, podziwu i ostrożności. Rabini przeszukiwali zwoje, porównując frazy z sędziami znanych pism. Chrześcijańscy teologowie potwierdzili istnienie króla, który według Biblii istniał. Zgodnie z tradycją koraniczną, muzułmanie, którzy uważają Sulejmana za proroka, rozważali argument. Kanał mediów społecznościowych eksplodował opiniami, spekulacjami, teoriami i gorącymi dyskusjami. Niektórzy uznali to za dowód historyczności opowieści zawartych w Biblii. Inni nazwali to niebezpieczną manipulacją. Porównując, pozycja doktor Carter była jak wyspa w burzy, spokojna, ale pojednawcza. Akademik jej status przypominający najdelikatniejszy kolor światła dodała: nie szukaliśmy króla, ale wskazówki wciąż kierowały nas w jego stronę. A kiedy historia mówi nawet szeptem, jesteśmy winni światu, by słuchać. Przy każdym ciężarze jej ostrzeżenia wszyscy uczeni i archeolodzy wiedzieli, że żadna inskrypcja, jakkolwiek potężna, nie mogła uciszyć sprawy. Mogła podniecić argument, ale nigdy go nie rozwiązała. Ale prawdziwy szok nastał, gdy inne imię pojawiło się wewnątrz skrzyni. Cień królowej Saby. Gdy kurz osiadł na wschodniej ścianie, to, co się pojawiło, nie było tylko kolejną inskrypcją. To było imię, które grzmiało przez historię i pismo Saba. Litery były rzeźbione tą samą zamierzoną ręką, co inskrypcja Salomona, ale przekaz, który niosły, wydawał się jeszcze cięższy. To nie było przypadkowe rzeźbienie. To był zapis królewskiej wizyty około dziewięćset pięćdziesiątego roku przed Erą. To sama historia opisana w Księdze Królewskiej i powtórzona w Koranie. Salomon i Saba, dwie postacie oddzielone kontynentami, a jednak zjednoczone w legendzie, nagle zostały związane w kamieniu. W momencie, gdy zespół przetłumaczył jej imię, powietrze się zmieniło.
Carter wspominała to jako zatrzymanie czasu w rzeczywistości. Przez wieki historia Saby fascynowała zarówno wierzących, jak i sceptyków. Królowa Saby, władczyni bogatego królestwa w dzisiejszej Etiopii lub Jemenie, miała podróżować z karawanami załadowanymi przyprawami, klejnotami i zagadkami, aby przetestować mądrość Salomona. W biblijnej relacji opuściła Jerozolimę oszołomiona, ogłaszając, że nawet nie połowa wielkości Salomona została jej opowiedziana. Dla muzułmanów była Bilkis monarchini, która rozmawiała z prorokiem Sulejmanem i była świadkiem jego boskiej mądrości na własne oczy. Dla wielu była postacią, która zacierała granice między historią a mitem. A teraz była tutaj w kamieniu, nie w piśmie, nie w tradycji ustnej, ale w ukrytej komnacie pod Jerozolimą. Rzeźba nie tylko miała jej imię, ale także opisywała królewską wymianę kość słoniową, kadzidło złoto spotkanie, które ugruntowało pieczęć sojuszu nie tylko podziwu, ale także wskazówki wspólnej wiedzy handlu i dyplomacji łączącej królestwa. To wywołało wszelkiego rodzaju eksplozję wśród historyków. Sugerowało, że jeśli autentyczne, to wbrew folklorowi wizyta była w rzeczywistości wydarzeniem, które zmieniło polityczną i ekonomiczną geografię starożytnego Bliskiego Wschodu. Jednak odkrycie, mimo swojej chwalebnej przyczyny, ponownie podzieliło opinię. Prawie natychmiast władze religijne z judaizmu, chrześcijaństwa i islamu wskoczyły na rzeźbę i ogłosiły ją dowodem. Kapłani znaleźli dowody na wcielenie pisma. Imam cytował surę dwudziestego siódmego Koranu, która wspomina o Saba przybywającej do Sulejmana i rysował paralele z tym niedawno odkrytym tekstem. Rabini zauważyli ten dokument jako dowód na starożytną wspaniałość Izraela. Z tak wieloma uwielbieniami i pochwałami eksperci zaczęli się bronić. Niektórzy twierdzili, że te znaki nie wyglądały dokładnie jak z pierwszego wieku po Noego. Niektórzy sugerowali, że mogło to być późniejsze dodatki, aby wspierać legendę. Inni szeptali, że czas był po prostu zbyt korzystny, zbyt schludny dla odkrycia. Gdy te argumenty się rozwijały, polityka wybuchła. Jerozolima była tak gorąca, już jeden z najbardziej kontestowanych kawałków ziemi na świecie, że stała się jeszcze gorsza. Rządy dyskutowały o roszczeniach do własności nad miejscem. Frakcje religijne walczyły między sobą o to, kto naprawdę słusznie zinterpretował to odkrycie. Nagle wykopaliska Carter stały się czymś więcej niż archeologią, ale piorunochronem dla wiary, historii i tożsamości narodowej. Pojawiły się wskazówki, że urzędnicy cicho dążyli do izolacji dostępu, obawiając się, że inskrypcja mogłaby wznowić nowe konflikty. Niemniej jednak pod całym tym hałasem kryło się coś głębszego. Dla archeologów stojących w tej komnacie rzeźba nie tylko potwierdziła istnienie Saby.
Sugerowała, że spotkanie z Salomonem miało konsekwencje, które sięgały znacznie dalej niż teksty są gotowe opowiedzieć. Sojusze oznaczały wspólne szlaki handlowe, które z pewnością sięgały do Afryki i Arabii. Symbole wskazują, że wiedza mogła być dzielona, może nawet koncepcje technologiczne lub architektoniczne. Co jeśli mądrość Salomona nie była czysto boską intuicją, ale raczej amalgamacją idei zebranych z kilku królestw? Co jeśli Saba zostawiła wskazówki, może nawet fragmenty swojej własnej kultury, wplecione w samą matrycę Izraela? Takie pytania narastały w uszach zespołu, gdy kontynuowali badania ściany. Alkowa pojawiła się tuż za inskrypcją Saby, zamknięta kamiennymi płytami, które były cieńsze niż główne drzwi, ale zdecydowanie zamierzone. Carter określiła to jako komnatę w komnacie, jak szept za opowieścią. Gdy to się otwór pierścień gruby, ciężki i nieporównywalnie królewski. Na jego powierzchni była wyryta gwiazda surowa, ale niemal przeraźliwie podobna do tej, która była wygrawerowana na ścianie komnaty. A w momencie, gdy debata osiągnęła szczyt z kurzu, wyłoniła się złota pieczęć. Zaginiony król, złoty pierścień lśnił pod drżącymi latarkami archeologów. Jego powierzchnia była szorstka, ręcznie rzeźbiona, ale symbol wyryty na nim był niezaprzeczalny. Sześciopunktowa gwiazda. Dla współczesnych oczu wyglądała jak gwiazda Dawida, ale ta wersja była starożytna, surowa i ciężka ze znaczeniem. Badania laboratoryjne później potwierdziły, że metalurgia złota idealnie pasowała do piątego wieku P W w samym czasie Salomona. Dla Carter i jej zespołu to nie była tylko biżuteria. To była tożsamość, pieczęć, która mogła stemplować dekrety, oznaczać traktaty i autoryzować rządy najbardziej legendarnego króla Izraela. Możliwość, że to był osobisty pierścień Salomona, elektryzowała świat. Legendy od dawna twierdziły, że król miał pierścień mocy, czasami opisywany jako dający mu władzę nad duchami, a czasami po prostu jako jego królewska pieczęć. Trzymając artefakt w swoich rękach w rękawicach, zespół debatował, czy patrzą na najbardziej znany sygnet w historii. Niektórzy ostrzegali, że podobne pierścienie znaleziono u późniejszych królów, takich jak Ezechiasz, sugerując, że wzór mógł być dzielony między dynastiami. Inni nalegali, że jego surowe, ale zamierzone rzeźbienie czyniło go starszym oryginalnym, a nie imitacją. Carter zbliżyła się, śledząc linię swoimi oczami. To nie były modlitwy, wyszeptała. To były notatki. Komnata nagle ożyła, jakby ściany śpiewały w milczeniu. Oznaczenia odnosiły się do instrumentów od dawna związanych z biblijnym kultem. Harfy, liry, flety. Jeden symbol blisko odpowiadał opisom dziesięciostrunowej harfy związanej z Dawidem, ojcem Salomona. Według Księgi Kronik Salomon odziedziczył nie tylko tron, ale także dwór muzyczny, symfonię kultu mającą echo przez świątynię. Teraz wyryte w tych kamieniach była możliwość, że te melodie zostały zachowane.
Intern, nie mogąc się oprzeć, zagrał nuty na replikowanej harfie. Dźwięk był surowy, niepewny, a jednak przejmujący. Tones wisiały w powietrzu jak upiorne echo przeszłości, przerażając każdego, kto je usłyszał. Komnata nie była już tylko grobem lub skarbcem. Była kapsułą czasu kultu, polityki i kultury, żywym archiwum świata Salomona. Ale nawet przy muzyce rezonującej od ścian jedna prawda stawała się coraz cięższa. Ciało Salomona wciąż brakowało. Skanowanie A I podłoża wskazywało na puste przestrzenie poza komnatą. Geometryczne linie, które mogły sygnalizować więcej pokoi lub nic w ogóle. Ale dalsze wykopaliska wymagałyby pozwoleń dyplomacji i rodzaju międzynarodowej współpracy rzadko widocznej w Jerozolimie. Na razie najgłębsze sekrety grobu pozostają zamknięte. Odkrycie pozostawiło świat rozdarty między podziwem a frustracją. Dotknęli świata Salomona, a może nawet jego osobistych przedmiotów, ale sam człowiek pozostał nieuchwytny. Artefakty szeptały o władzy, bogactwie, mądrości i muzyce, ale jego miejsce spoczynku wciąż było otoczone milczeniem. Artefakty i inskrypcje grobu mogą potwierdzać panowanie Salomona, ale brak jego ciała utrzymuje tajemnicę przy życiu. Co myślisz? Czy to naprawdę grób Salomona? A może tylko największa archeologiczna iluzja wszechczasów? Podziel się swoimi myślami w komentarzach poniżej. Polub, subskrybuj i oglądaj nasz następny film, aby odkryć więcej starożytnych tajemnic czekających na odkrycie.